Hello there. W przeglądzie Star Warsowych No dobra, nie oszukujmy się. Star Warsowych dram. A dzisiaj kontynuacja akolitowych kontrowersji. Kto jest winny psucia show? Oczywiście fani. Twórczyni show robi damage control po kontrowersyjnym siódmym epizodzie. Czy to samo czeka nas po finale? Acolyte już oficjalnie jest najgorzej oglądanym Star Warsowym show w historii. George Lucas wyjawia prawdę o Gwiezdnych Wojnach Disneya, powrót wojen klonów w nowym serialu oraz Luka w drugim sezonie Ahsoki, niczym w drugim sezonie Mando. Tylko czy nie jest już na to za późno? Film o Rey ma kolejne opóźnienia i ma zignorować zupełnie krytykę sequeli. Oraz Duna rzuca wyzwanie Gwiezdnym Wojnom? Zaciekawieni? A więc zostawcie lajka, bo
Tak każe obyczaj.
jedziemy. Nasz memiczny alkoholita w przeglądzie newsów powinien zostać przemianowany na dramolitę z powodu ciągłych dram krążących wokół niego. Z największych, mimo że epizod 5 był lepszy od reszty, to już szósty wrócił do normy i był bardziej krytykowany. Przez to dowiedzieliśmy się, że największym problemem serialu jest jego słabe <laughs> Nie, dobra. Oczywiście żartuję. Kto inny może być winny jak nie fani Star Wars? Artykuł, komentując krytykę Akolity, mówi, że w internecie jest dużo trolli i toksycznych ludzi, którzy już od dawna psują m.in. Gwiezdne Wojny, jako przykład podając Ahmeda Besta, aktora grającego Jar Jar Binksa, postaci, która w czasach prequeli zebrała masę hejtu i że wydają się niemożliwe mówić czegokolwiek pozytywnego na temat Gwiezdnych Wojen bez wszczynania dram. A Akolicie niesprawiedliwie oberwało się za rzekome niezgodności z lore czy inkluzywność, a powodem ma być demografia, jaka oglądała oryginalne Gwiezdne Wojny, bo w tamtych czasach protagonistami byli zawsze ultramęscy faceci, a kobiety to tylko grały drugie skrzypce oraz nie było żadnych wątków LGBTQ+. Także czy krytycy Akolity zostali wyjaśnieni? No nie do końca. Cały artykuł moim zdaniem jest bardzo nietrafiony, ponieważ tak, zgadzam się, że są osoby po prostu toksyczne, które będą hejtować dla hejtu, ale podawanie jako przykład Ahmeda Besta, tak, aktor wyznał, że miał myśli samo, że tak powiem, family friendly, myśli o strzeleniu gola do własnej bramki z powodu hejtu na jego postać, którą grał, ale po pierwsze, ja kurczę nie wiem, o co chodzi, przecież grał najlepszego bohatera całych Gwiezdnych Wojen, no może poza Jabbą. A po drugie sam powiedział, że, cytuję, w kolejnym roku minie 20 lat od kiedy mierzył się z medialną nagonką, która do dziś wpływa na moją karierę. To było miejsce, gdzie prawie skończyłem ze swoim życiem. Ahmed powiedział, że to przez hejt mediów, a nie fanów, więc, że tak powiem, twórca tego artykułu sam sobie do własnej bramki strzela. Dalej zgadzam się, że czasami trudno jest powiedzieć cokolwiek pozytywnego o Star Warsowym show, na przykład pochwalić taki piąty epizod Akolity bez bycia zjechanym w internecie, ale bądźmy szczerzy, jeśli show jest dobre, jak na przykład Mandalorianin, Andor, czy nawet takie The Bad Batch, opowieści Jedi, to nagle magicznie się da. Nie ma z tym problemu. Więc tutaj argument został, bardzo śmiem twierdzić, spłycony. Kolejnym jest, czy można uznać, że ludzie wyolbrzymiają z nieścisłością z lore w Akolicie.
Ale tacy jak ty mogą na mnie mówić Sith.
Niemożliwe. Sithowie wyginęli przed tysiącleciem.
Nawet jeśli tak jest, to nie oszukujmy się. Twórcy wiedzą, że duża część fanów jest na to mocno wyczulona. I po to są takie osoby jak Dave Filoni, żeby takich sytuacji unikać. Co naprawdę nie jest trudne dla przykładu. Wystarczyło po prostu dać kogoś innego zamiast Ki-Adi-Mundiego i całej dramy kręcącej się wokół niego by nie było, ale szczerze też ciekawe, czy zdołają wyjaśnić nieścisłości do ostatniego epizodu. A jeśli mowa o inkluzywności i kobietach w Gwiezdnych Wojnach. Niektórym osobom na pewno to przeszkadza, no ale kurczę, proszę was. Finał drugiego sezonu Mando. Najlepiej oglądany epizod w historii nie tylko Gwiezdnych Wojen, ale chyba nawet oryginalnych seriali Disney+, był zdominowany przez kobiety. Inkluzywności też tam nie brakowało i jakoś kurczę pykło. <laughs> Czy to magia? No nie wiem, może Kathleen Kennedy jakiś tajemniczy rytuał z poświęceniem Porga od Janie Pawliła i to przez szatańskie moce ten epizod był tak popularny mimo tych pfu pfu znienawidzonych, silnych i niezależnych kobiet tam występujących. Tak na 90% jestem pewny, że tak było, ale wiecie, jeszcze tak 10% postawiłbym na to, że po prostu show było dobre.
To niemożliwe.
Czy że w starych filmach główną rolę grali faceci wyglądający jak szafa? Tak było. A czy było tak w Gwiezdnych Wojnach? No nie. Patrzcie na Luke'a Skywalkera, a wątki kobiet i tak dalej, tego tutaj nie muszą komentować, ponieważ już zrobił to za nie sam ojciec Gwiezdnych Wojen George Lucas, o czym powiem w następnym newsie. W skrócie media próbują jakoś wybronić Akolitę, w tym sama jego twórczyni, gdy po słabych ocenach Acolyte zaczęła bronić show, mówiąc, że sama twórczyni show powiedziała, iż była przygotowana na review bombing i poddaje w wątpliwość, czy w ogóle należy się sugerować oceną widowni, która swoją drogą nagle wyparowała na jeden dzień, przez co dużo ludzi myślało, że Rotten Tomatoes próbują kryć porażkę Disneya. Poza tym po dużej kontrowersji przy przedostatnim siódmym epizodzie, który swoją drogą, jeśli nie oglądaliście recenzji, to wiecie, że <laughs> wiele odpowiedzi, które tam otrzymaliśmy, były no w najlepszym przypadku naciągane, a w najgorszym po prostu głupie. Twórczyni Leslie Headland udzieliła na przykład obszernego wywiadu, w którym chciała wyjaśnić pewne nieścisłości i mimo że w niektórych punktach się wybroniła, to krytycy Akolity zauważają, że był to typowy damage control, czyli próba naprawienia czegoś po tym, jak mleko się już wylało. Bo zauważają, iż sama sobie zaprzecza, na przykład mówiąc, że one, jak i ludzie w Lucasfilm nie wiedzą, czy wiedźmy stworzyły siostry. Mimo że nawet w samym serialu padają słowa.
To ja je urodziłam.
A ja je stworzyłam.
I tego typu przykładów jest więcej, przez co niektórzy uważają, iż wykazuje to, że nie zna ona swojego własnego show. Nawet wy w komentarzach pod recenzją epizodu 7 pisaliście swoje wyjaśnienia na temat niektórych nieścisłości i według mnie dużej ilości casualowych widzów zupełnie te nieścisłości mogą w oczy nie kłuć, bo nie zagłębiają się w lore. A z niską oceną widowni teoretycznie miałaby ona rację, gdyby poparły to wysokie liczby oglądalności show. Ludzie tworzą sztuczny hejt, ale patrzcie na te liczby, widzicie, ile widzów ogląda ten serial. No ale z tym jest mały problem, bo liczby są bardzo przeciw niej, ponieważ hejt hejtem, a co mówią liczby? Może krytyka Acolyte jest bezpodstawna, w końcu sam Disney pochwalił się wysoką liczbą wyświetleń dwóch premierowych odcinków serialu w przeciągu pierwszych 24 godzin. Jednak od tamtego czasu dalsze informacje podejrzanie ucichły. I chyba teraz wiemy dlaczego. Już oficjalnie otrzymaliśmy najgorzej oglądany serial Star Wars w historii. A jak źle jest. Już w przeszłości pokazywałem wam pierwsze niepokojące dane i od początku show zbieram na bieżąco informacje dotyczące jego oglądalności, która do dnia dzisiejszego wygląda następująco. W USA w milionach obejrzanych minut epizodom udało się uzyskać epizod pierwszy plus drugi 210. Jednak jeśli pamiętacie, w przeszłości mówiłem, że są to dane z niepełnego tygodnia i aktualnie wiemy, że premiera dwóch pierwszych epizodów osiągnęła poziom 488 milionów obejrzanych minut. Najgłośniejszy epizod trzeci 380,5 według pierwszego portalu oraz 370 według drugiego. Epizod czwarty 262, epizod piąty 232,2. Te wyniki, jeśli mówimy o serialach gwiezdnowojennych, są najgorsze ze wszystkich. Nawet od najsłabiej oglądanego Andora, który miał o wiele mniejszy marketing niż Akolita. No dobra, a co z innymi epizodami, zapytacie? I tutaj pojawia się mały problem. To jest aktualny wykres 10 najpopularniejszych oryginalnych seriali, gdzie powinniśmy ujrzeć oglądalność szóstego i siódmego epizodu Alkoholity. I gdy wyraźnie się przyjrzycie, to sami wykryjecie mały problem. Show w ogóle tam nie ma. Jego oglądalność spadła na tyle, że nie załapało się nawet do 10 najczęściej oglądanych oryginalnych seriali. Podkategorii, do której o wiele łatwiej się dostać niż najbardziej popularnej głównej kategorii, czyli top 10 najczęściej oglądanych rzeczy ogólnie, w skład której wchodzą nie tylko oryginalne seriale, ale także starsze show, filmy itd., itd. Jest to pierwsza tego typu sytuacja w historii Star Warsowych seriali. Co to oznacza? Że mimo iż coraz częściej normą jest, że teraz korporacje od razu podpisują umowy na więcej niż jeden sezon, to w przypadku Acolyte, mimo że już mieliśmy informację o kontynuacji show w przyszłości, to nawet sama jego twórczyni powiedziała ostatnio, że zobaczymy, czy będzie więcej niż jeden sezon. Dla pewności poczekamy jeszcze trochę, by otrzymać pełny wymiar informacji ze strony Nielsen, ale póki co, i mówię to z giga ciężkim sercem, mimo że teoretycznie oglądalność jest cały czas wysoka, to niestety widać Ciągły spadek zainteresowania Gwiezdnymi Wojnami. Patrząc na statystyki Akolity, temu nowemu serialowi nie udało się przyciągnąć i utrzymać uwagi widzów i kto wie, może tyczy się to czegoś, za co show było krytykowane, na przykład problemów z trzymaniem się materiału źródłowego zostawionego przez George'a Lucasa, co zresztą on sam skomentował, gdy raczej nieświadomie tuż przed premierą Akolity podciął serialowi skrzydła, gdy powiedział, że George Lucas, który niejednokrotnie krytycznie wypowiadał się w przeszłości na temat tego, w jaki sposób Disney traktuje jego dzieła,
All those Star Wars films.
All the Star Wars films.
They were your kids.
Yeah, well, they are right. You know, I loved them. I created them, obviously, to sell them off.
And you sold them.
I sold them to the white slavers that take these things and <laughs> I don't know.
Okay, but
I mean, I've kind of lost control of Star Wars, so it's going off in a different path than what I intended. But the first six are very much mine.
to w trakcie niedawnych walk inwestorów nieoczekiwanie poparł obecnego szefa Disneya Boba Igera. Wiele osób zaczęło drapać się po głowie, czy ojciec Gwiezdnych Wojen w końcu lubi tego Disneya, czy nie? Odpowiedź otrzymaliśmy podczas wywiadu, gdzie rzucił on nowe światło na pytania, dlaczego sprzedał prawa do Lucasfilm i skomentował tworzenie nowych Star Warsów przez Disneya. Oraz odpowiedział na najważniejsze pytanie, czy będzie robił kolejny film.
Co?
When I sold the company, I just sort of said, because I had a baby girl, I got married, I had a different life, because I knew it would take me another 10 years to make those films. And I said, and I was 69, and I said, I'm not gonna be doing this when I'm 79. And I want, you know, it's time to let go and let somebody else do it. Even though, like with Empire Strikes Back and some, I ended up having to be on the set the whole time, but it's like I was the only one that really knew what Star Wars was. So I was like the consultant, the advisor who actually knew the world, because there's a lot to it. The Force, nobody understood the Force. Nobody, you know, what they do is, and then they started other ones when I sold the company, and they, you know, a lot of those ideas that were in there sort of got lost. But that's the way it is. You know, if you give it up, you give it up.
Dodatkowo skomentował zarzuty, które od jakiegoś czasu krążyły po internecie, iż po pierwsze w Gwiezdnych Wojnach jest za dużo białych ludzi, a przede wszystkim mężczyzn, a za mało na przykład czarnoskórych czy kobiet.
It's all white men. I said, it's not. Most of the people in there are aliens. And the idea is that you're supposed to accept people for what they are, even if they're big and furry, or whether they've got a green, they're green and whatever. The idea is all of the people are equal. The only people that aren't, which was in there, are the robots.
Well, you can't come in here. We don't like your kind here. So they were the only ones that were discriminated against, and that was a way of saying, people always discriminate against something. The other part of that was they said, well, critics kept saying, well, there's no, what we mean is there's no black people in the movie. Well, in the first one, there were a few Tunisians who were dark, but in the second one, I had Billy Dee Williams, and in the third one, and in the new ones, which they were also criticizing, I had Sam Jackson. He was one of the top Jedi. There's no women in the movies. I said, who do you think the heroes are in those films? What do you think Princess Leia was? She is the head of the rebellion. She's the one that's taking this young kid that doesn't know anything and this boisterous, I know everything guy who can't do anything and trying to save the rebellion with these clowns. I said, she's the hero of the movie. And it's the same thing with Queen Amidala. Even though she has Jedi on her side, she was still the hero prime mover. I said, you can't just put a woman in pants and expect her to be a hero. They can wear dresses, they can wear whatever they want. It's their brains and their ability to think and do and plan and be logistical, and that's what the hero is.
Dywagować na ten temat można byłoby godzinami, a ja powiem tylko tyle, że widać, iż twórca Gwiezdnych Wojen, mimo iż pogodził się z faktem, że jego dzieła poszły w zupełnie inną stronę, z którą nie do końca się zgadza, no to jednak go to bolało, może nawet boli do dzisiaj. Jednak ten wywiad także tłumaczy poparcie przez niego Boba Igera. Zrobił to, bo liczą się. Nie jest sekretem, że jest on najbogatszym reżyserem na świecie, którego majątek wycenia się na 10 miliardów dolarów. I widać, że niezależnie czy zgadza się z tym, czy jego materiał źródłowy jest respektowany, czy nie, to wie, u kogo jego imperialne kredyty są najbezpieczniejsze. Po incydencie, gdzie porównał on Disneya do handlarzy niewolników, najprawdopodobniej by chronić swoje inwestycje, bardzo mało wypowiadał się na temat produkcji Disneya, szczególnie sequeli, ale to, iż powiedział, że nikt nie rozumiał tam pojęcia mocy oraz, mimo że chciał im pomóc, to on i jego pomysł zostały zbyte i końcowo zrobili wszystko po swojemu, z nie ukrywajmy tego, finalnym średnim efektem pokazują tylko niewykorzystany potencjał, jaki drzemał w trylogii sequeli, gdyby pomysły ojca Gwiezdnych Wojen zostały uwzględnione, a przecież już nie raz dawał nam strzępki informacji, w jaki sposób i o czym według niego powinna być kontynuacja oryginalnych Gwiezdnych Wojen. Między innymi miał być zaangażowany w nią Darth Maul. Ale
Świetna historia.
Kiedyś ci opowiem.
Również raczej ostatecznie pogrzebał nadzieję fanów o jego powrót do jakiegokolwiek nowego gwiezdnowojennego projektu. Po prostu widać, że jest już na innym etapie życia. Same oskarżenia o to, że jest mało kobiet i czarnoskórych w Gwiezdnych Wojnach jest dla mnie głupie. Tak, było ich mało, ale co z tego, skoro bohaterowie, jakich otrzymaliśmy, były to jedne z najlepszych postaci w uniwersum Star Wars w ogóle. No nie powiecie mi, że gdybyśmy zrobili głosowanie na najlepszą kobiecą postać w Gwiezdnych Wojnach, to Leia spokojnie wygrałaby z taką Rey, Rose.
Niemożliwe.
Mogę nawet wysnuć bardzo odważne twierdzenie, że spokojnie wygrałaby gigantyczną ilością głosów z mega popularnymi bliźniaszkami z naszego ukochanego Alkoholity.
Niemożliwe.
A Windu czy Lando byli prawdziwymi bohaterami z krwi i kości, a nie jak Finn od Disneya, który można najłagodniej to opisać no jako niewykorzystany potencjał. No ale wiecie, jak to jest w internecie. Twitter musi mieć czym się żywić, a jak wiemy, ich głównym pokarmem są dramy. A jeśli mówimy o wywiadzie z George'em Lucasem, to jego timing był bardzo słaby dla Akolity, ponieważ miał on miejsce dosłownie parę dni przed premierą show. Ojciec Gwiezdnych Wojen powiedział tam, że nikt nie rozumie pojęcia mocy i mimo, że nie zrobi tego specjalnie, to jednak mimowolnie spotęgowało negatywny odbiór trzeciego epizodu Akolity, któremu mocno się oberwało właśnie za zmianę definicji mocy George'a Lucasa. Jednak pomijając to, co dalej? Skoro oglądalność Alkoholity była tak słaba, to może najwyższy czas, by wrócić do korzeni. I czy to właśnie planuje Lucasfilm, ponieważ jeśli próbowanie czegoś nowego jak Acolyte nie wypaliło, to warto wrócić do korzeni? Być może właśnie to pomyślał Lucasfilm, ponieważ już jakiś czas temu doszły nas słuchy, że Dave Filoni planuje stworzyć serial live action we wciąż kochanym przez fanów w okresie Wojen Klonów. Jestem giga ciekaw, czy to wypali, bo brzmi naprawdę interesująco.
Don't give me hope.
A grubszą plotką, jaka krąży od dłuższego czasu, jest to, że tak jak Luke Skywalker w cudzysłowie uratował Gwiezdne Wojny, gdy pojawił się w finale drugiego sezonu Mandalorianina, tak rzekomo ma zrobić ponownie, pojawiając się w podobnym stylu w drugim sezonie Ahsoki. Plotka krąży w internecie od jakiegoś czasu, a podgrzała ją niespodziewana informacja od samego Luke'a Skywalkera, czyli Marka Hamilla, który napisał tajemniczy tweet. Ten tweet zyska bardzo na znaczeniu, gdy film, w którym startują dzisiaj, zostanie publicznie zapowiedziany. Wiele osób spekuluje tutaj, że chodzi o pojawienie się oficjalnego zwiastunu ekranizacji Mandalorian i Grogu, gdzie podobnie jak gdy brał udział w produkcji drugiego sezonu Mando, tak samo może być tutaj. Oczywiście nie jest to w 100% potwierdzone, ale wiele osób, w tym ja, spekuluje, że zobaczymy Luke'a Skywalkera albo w filmie, bądź serialu o Mandalorianinie, albo bardziej prawdopodobne właśnie w drugim sezonie Ahsoki, ponieważ jego postać z Thrawnem, którego na pewno tam zobaczymy, jest bezpośrednio powiązana. Jednak najważniejsze Pytanie, czy patrząc na obecną sytuację Akolity, nie jest już na to za późno? Za późno, by po raz kolejny obudzić nadzieję i pasję w fanach Star Wars. Jak zrobiła to postać Luke'a Skywalkera w finale drugiego sezonu Mando. Ja osobiście mam nadzieję, że jeszcze jest to możliwe, ale co wy sądzicie na ten temat? Czy według was nie jest już trochę za późno? Możecie pisać swoje opinie w komentarzach, bardzo chętnie przeczytam. A jeśli Luke nie tutaj, to może pojawi się w nadchodzącym filmie o Rey, który na dzień dzisiejszy także boryka się z problemami takimi jak teoretycznie 10. epizod Star Wars Nowy Początek, tajemniczy film o Rey, który będzie ostatecznym potwierdzeniem, czy sequely były i są do dnia dzisiejszego kochane, czy też nie, boryka się z pewnymi problemami. Po pierwsze, jeśli jesteście jedną z tych osób, które mają nadzieję, że film zaadresuje niektórą krytykę względem sequeli, a przede wszystkim postaci Rey, to niestety mam dla was złe wieści, ponieważ w niedawnym wywiadzie twórczyni ekranizacji Sharmeen Obaid-Chinoy w skrócie powiedziała, że najbardziej interesuje ją historia Rey jako kobiety Jedi, nie będzie patrzyła na krytykę sequeli, uważa Rey za serce Gwiezdnych Wojen i chce skupić się na przyciągnięciu nowej widowni, jak i poczuciu nostalgii, która spodoba się starszym fanom serii. Więc raczej nie spodziewajcie się, że w tej ekranizacji nagle <laughs> Rey zrozumie, że powinna pozostać przy nazwisku Palpatine i porzuci Skywalker.
Do it. Rey
Że takie coś zobaczymy, no ręki za to bym sobie nie dał uciąć. A sam film ma pewne problemy, ponieważ ciągle z jakiegoś powodu sam słyszałem plotki, że są ciągłe znaki zapytania ze skryptem, którego gotowego i zaakceptowanego przez Lucasfilm jeszcze nie ma, ale już wiemy, że z dużym prawdopodobieństwem prace nad filmem zostaną po raz kolejny opóźnione i nie rozpoczną się w tym roku. Dalej słyszałem plotki, że właśnie z tego powodu wewnątrz nazywa się ten film nie Rey Skywalker, tylko Rey Delay, czyli po polsku opóźniona Rey właśnie z powodu tych opóźnień. Nie, nie z powodu, że Rey jest opóźniona, wy małe śmieszki. A jak mówiłem wcześniej, wyniki finansowe oficjalnej kontynuacji sequeli, ekranizacji dziejącej się 15 lat po Skywalker Odrodzenie, będzie ostatecznym wyznacznikiem tego, czy sequele po ponad 10 latach od premiery siódmego epizodu Przebudzenie Mocy wzbudzą jakąś nostalgię u osób, dla których ten film był pierwszą stycznością z Gwiezdnymi Wojnami i przyciągną ludzi do kina, czy też nie. Ponieważ rękawice Gwiezdnym Wojnom rzuciła najprawdopodobniej Duna, bo jest duża szansa, iż okaże się, że Duna 3 została zapowiedziana identyczny dzień, jak dzień, w którym na dzień dzisiejszy ma wyjść właśnie film o Rey. <laughs> Więc no kurczę, nie powiem, szykuje się nam.
O bogowie! Walka!
Jeśli oglądacie przegląd newsów w dniu jego premiery, to także zobaczyliśmy finał Alkoholity. Czy był 10 na 10 i uratował całe show? Czy był tak słaby, <laughs> że tak powiem, nawet połówka? To było za mało, by przez finał przebrnąć? Nie martwcie się, odpowiem na to pytanie. A recenzja epizodu już wkrótce, dlatego zachęcam do subowania, byśmy razem mogli przekonać się, czy Akolita utrzyma lądowanie, czy też nie. I oczywiście serdecznie dziękuję za wszystkie lajki oraz specjalne kudosi dla wszystkich wspierających, którzy ogromnie Pomagają w tworzeniu tych filmów, a w szczególności dla naszego wybrańca Logocha. A póki co z mojej strony trzymajcie się i niech moc lub nić będzie z wami.